Cześć! Czy wiecie, co łączy ze sobą tranzystory, diody, mikroprocesory, mikrokontrolery i w ogóle całą współczesną elektronikę? Półprzewodniki. To wszystko jest wykonane z półprzewodników. No ale no, co to są te półprzewodniki? No, z czym to się je? No, wiemy, że to krzem, a coś więcej? W tym odcinku postaram Wam się zrozumieć, na jakiej zasadzie działają te półprzewodniki, jak to ugryźć, z czym to się je i w ogóle jak to jest wykorzystywane i co w nich jest takiego fajnego, że zawojowały świat. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do tego filmu, w którym omówię podstawy działania półprzewodników. Jeśli by podzielić materiały pod kątem przewodnictwa elektrycznego, no to oczywiście z jednej strony będziemy mieli przewodniki, czyli materiały, które bardzo dobrze przewodzą prąd, tak jak metale, żelazo, aluminium, miedź, a z drugiej strony mamy oczywiście izolatory. Te dla odmiany nie przewodzą prądu wcale, tak jak drewno, plastik, szkło, no one nie przewodzą zupełnie elektryczności. Gdzieś pomiędzy nimi mamy nasze półprzewodniki. Półprzewodniki przewodzą prąd, no, no nie w połowie. Nie ma tak, że jak puścimy przez nie dziesięć woltów, to na wyjściu otrzymamy pięć. Tak naprawdę przewodzą ten prąd bardzo, bardzo, bardzo słabiutko. Najpopularniejszymi przewodnik-, półprzewodnikami obecnie stosowanymi jest oczywiście krzem, którego oznaczam jako S I, oraz german. German obecnie nie jest aż tak szeroko wykorzystywany jak krzem. Kiedyś był bardziej wykorzystywany. Później krzem go praktycznie wyparł i teraz zdecydowana większość półprzewodników stosowanych w elektronice jest właśnie krzemowych. Także no, co w tym krzemie jest takiego wyjątkowego, że no, jest tak szeroko stosowany? No zobaczmy. Dobra. Krzem, oznaczamy go jako S I. Krzem jest atomem, który na zewnętrznych swoich powłokach, na zewnętrznej powłoce tworzy cztery wiązania, ponieważ ma cztery atomy walencyjne. W momencie, gdy spotka się z drugą tutaj cząsteczką krzemu, która również ma swoje cztery atomy. Tworzą one razem wiązanie kowalencyjne, które no, jest dość mocnym wiązaniem. No i to powoduje, że to wszystko się tutaj nam ładnie usztywnia i cała ta struktura przyjmuje formę kryształu. Także czysty krzem tworzy strukturę krystaliczną, w której każdy właśnie z tych atomów tworzy nam wiązanie i ostatecznie dostajemy coś takiego, co wygląda mniej więcej tak. Mamy tutaj dużo teraz atomów krzemu. S I, S I, S I. Narysuję tutaj przykładową strukturę takiej siatki. Mamy atomy krzemu i one są oczywiście ze sobą złączone. Tu również są połączenia. I tworzy to całość, yy, całość yy, właśnie jako kryształ. No i dobra, ok. Tak jak powiedziałem, te elektrony tutaj siedzące, one są dość mocno związane, co właśnie powoduje, że sam taki czysty krzem no, prądu nie przewodzi zbyt ochoczo. Musimy podać tutaj naprawdę duże do niego napięcie, żeby zechciał ten prąd przewodzić, a i tak będą to ilości naprawdę minimalne. Te elektrony potrzebują bardzo dużo energii, żeby mogły się poruszyć ze swoich miejsc. No, taki krzem możemy zmusić, zmieniając mu właściwości fizykochemiczne, no, zmusić do lepszej pracy. Możemy go na przykład podgrzać. Spowoduje to dostarczenie tutaj zewnętrznej energii do tych elektronów, no, co spowoduje, że bardziej ochoczo będą się przemieszczać. No jednak nadal nie będzie to mm, ruch i to przemieszczanie takie nie będzie tak zjawiskowe, jak to się dzieje w metalach. No i w praktyce no, wiele nie osiągniemy. Poza tym grzana elektronika już minęła. Mieliśmy we wcześniejszych czasach elementy elektroniczne, które trzeba było podgrzewać, żeby działały. No obecnie tranzystorów się nie podgrzewa, także musieli to rozwiązać jakoś inaczej. No i rozwiązali, więc jak to się udało e, tą sytuację rozwiązać? Wygumuję sobie troszeczkę tutaj niepotrzebnych rzeczy i zobaczmy, co zostało zrobione. Okazuje się, że taki, taki kryształ, taką strukturę krystaliczną można domieszkować, czyli można wprowadzić tutaj dodatkową inną substancję, dodatkowe atomy, które bardzo dobrze odnajdą się w tej sieci, ale zmienią właściwości tego kryształu. No i zobaczmy, spróbujmy wprowadzić do naszej tutaj sieci krystalicznej. Wprowadźmy sobie, o, nie ten przycisk, wprowadźmy sobie dodatkowy atom, niech to będzie atom fosforu. Co on ma takiego w sobie? Atom fosforu w, po, w porównaniu do atomu krzemu ma jeden dodatkowy elektron, czyli ma tych elektronów pięć. Cztery te wykorzystywane są tutaj przez niego, żeby dobrze odnaleźć się w całej tej sieci krystalicznej. Natomiast ten piąty jest no, z niczym niesparowany, ponieważ no, każdy okoliczny tutaj atom krzemu wykorzystuje swoje cztery y, atomy do stworzenia powiązań, a ten jest luźny i ten, ten elektron tak naprawdę y, staje się naszym elektronem swobodnym, który może się poruszać po prostu w różnych kierunkach. Y, I dzięki temu cała ta struktura zaczyna znacznie lepiej przewodzić prąd. O takim tutaj krysztale krzemu, o takiej teraz tej strukturze mówimy, że to jest typ N od negatyw, czyli jest to półprzewodnik typu N. Jest on domieszkowany właśnie atomem, najczęściej jest to fosfor, domieszkowany takim, który ma ten jeden dodatkowy elektron. Natomiast o samym tym fosforze i tego typu domieszkach mówimy, że to jest donor, to jest domieszkowanie donorowe, ponieważ no jakby donuje nam ten, ten kryształ, czyli dodaje właśnie ten tutaj dodatkowy nam elektron. No dobra, ale czy to wszystko? Oczywiście nie wszystko. Można ten nasz kryształ domieszkować troszeczkę inaczej. Spróbujmy teraz dołożyć do naszej struktury atom boru. Czemu akurat atom boru? W przeciwieństwie do atomu fosforu, atom boru ma tutaj na swojej zewnętrznej powłoce tylko trzy elektrony walencyjne, więc jest w stanie stworzyć tylko trzy połączenia ze sobą. Tak jak tutaj widzicie, stworzył tutaj to połączenie, stworzył to połączenie, stworzył to połączenie, ale tutaj ten nasz krzem jest Niepołączony i tak naprawdę tutaj powstaje nam tak jakby luka, prawda? Tą lukę nazywamy dziurą, dziurą elektronową. I tak ten domieszkiwany kryształ nazywamy półprzewodnikiem typu P od positive, czyli od pozytywnego ładunku, ponieważ taką dziurę tak naprawdę możemy potraktować jako ładunek elektryczny dodatni, prawda? Jako że elektrony są ładunkami ujemnymi, tutaj nie mamy elektronu, więc to wszystko można powiedzieć, że jest naszym ładunkiem dodatnim. I w przypadku właśnie tego półprzewodnika yy, mówimy, że jest to typ P od positive, czyli właśnie dodatni, a te atomy, które wprowadzają nam te dziury, yy, nazywamy akceptorami, czyli to jest domieszka akceptorowa. Akceptorami, ponieważ one przyjmują tutaj elektron, yy, mogą dodatkowy tutaj elektron przyjąć. No okej, dobra, ale jakie to ma znaczenie, że jest tutaj taka dziura? Otóż okazuje się, że ta nasza dziura ma możliwość podróżowania. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wiemy, że tutaj oczywiście są w tych miejscach elektrony, prawda? One tutaj siedzą, schematycznie rysowane są w postaci kresek, no ale one tutaj są. I może się w pewnym momencie zdarzyć, że jakiś elektron postanowi pod wpływem, nie wiem, fotonu, jakiejś tam dodatkowej energii, postanowi nam wskoczyć tutaj na miejsce tej dziury. I wówczas tutaj on się nam pojawia i tu się tworzy wtedy pełne wiązanie. Natomiast w jego miejscu oczywiście stworzyła się nam dziura, prawda? Tak jak mieliśmy wcześniej, czyli de facto nasza dziura przemieściła się w tą stronę. I te dziury również mogą się przemieszczać, robią to wolniej niż elektrony, ale też mają możliwość przemieszczania się, więc de facto możemy tu powiedzieć, że tutaj płyną ładunki dodatnie. No i właśnie to jest idea tego domieszkiwania, że w domieszkiwaniu typu P mamy przewodnictwo dziurowe, tak to się określa, a w domieszkiwaniu typu N mamy przewodnictwo elektronowe. Teraz można by się zastanowić, co by było, gdybyśmy mieli mm, oba typy półprzewodników i spróbowali je ze sobą złączyć. Co się wtedy stanie? Czy to jest wykorzystywane w praktyce? Otóż jest i zaraz Wam powiem, co tu się dzieje, a dzieje się naprawdę dużo ciekawych rzeczy.
Ok, zobaczcie, mamy obok siebie jeszcze niezłączone oba typy półprzewodników. Tu mamy półprzewodnik typu N, tu mamy półprzewodnik typu P. I tak jak mówiłem wcześniej, w, tutaj w półprzewodniku typu N mamy wolne elektrony, a w półprzewodniku typu P mamy wolne dziury. I ten stan jest tak mniej więcej tutaj ustabilizowany, aż do momentu, gdy złączymy sobie oba tutaj te typy. Zobaczmy, co się wtedy zacznie dziać. A zaczyna się dziać tutaj sporo ciekawych rzeczy. Popatrzcie. Łączę je tutaj razem. I co się w tej chwili dzieje? Tak jak pewnie pamiętacie z lekcji fizyki, między ładunkami zachodzą pewne oddziaływania. Do, takie same ładunki, czyli dwa plusy i dwa minusy się odpychają, natomiast ładunki różne, przeciwstawne, różnoimienne się do siebie przyciągają. Więc w momencie, gdy to teraz złączyliśmy, to dzieje się taka rzecz, że nasz elektron zaczyna wyczuwać te tutaj dziury, zaczyna je wyczuwać, tak samo dziury zaczynają wyczuwać te elektrony i wzajemnie zaczynają się do siebie przesuwać. Także zaczynają nam te ładunki migrować. I co się w takim wypadku dzieje? Tutaj w momencie, gdy się spotykają gdzieś mniej więcej po środku, spotykają się i można powiedzieć razem znikają, ponieważ ta dziura ma dokładnie przeciwstawny ładunek jak nasz elektron, czyli razem tutaj spotykając się, razem tworzą nam wartość zero. O tym zjawisku mówimy, że te ładunki się rekombinują. I taka migracja tutaj się dzieje na taką dużą skalę. I można powiedzieć, że przez chwilę przez to tutaj całą tą naszą substancję płynie prąd elektryczny. I jak długo to wszystko będzie trwać? Czy to będzie trwać w nieskończoność? No niestety nie. Gdyby to trwało w nieskończoność, to tak naprawdę mielibyśmy tutaj perpetuum mobile, które ciągle wytwarzałoby nam elektryczność. Niestety fizyka bardzo lubi dawać nam po łapkach w takich przypadkach i ma przygotowane odpowiednie zjawiska, żeby tylko nam w tym przeszkodzić. No więc co się dzieje w tym przypadku? Oczywiście ten ruch nie trwa w nieskończoność. W pewnym momencie te dziury i, i nasze elektrony zaczynają się tutaj tak rekombinować, coraz ich więcej, coraz więcej, coraz więcej i w pewnym momencie tak tutaj otrzymujemy sobie taką naszą strefę, w której tak naprawdę nie ma żadnych ładunków, bo wszystkie te elektrony, które lecą sobie z tej strony na spotkanie z dziurami lecącymi z tej strony, one tutaj nam w tym regionie się rekombinują i się zerują tak naprawdę. Tą strefę, która tutaj powstała, nazywamy strefą zubożoną. Zubożoną, no ponieważ jest tutaj uboższa o nasze ładunki elektryczne, które właśnie tutaj się rekombinują. Czy ta sytuacja jest w stanie trwać w nieskończoność? No niestety nie. Tutaj właśnie dostajemy po łapkach od fizyki. A to dlaczego? No zobaczcie. Nasz atom tutaj krzemu, tak jak każdy atom generalnie tak luzem występujący, jest elektrycznie obojętny. To znaczy, że tych ładunków tutaj ujemnych, krążących naokoło, oczywiście tutaj krzem ma ich więcej, ale tutaj patrzymy tylko te ostatnie. Tych ładunków ujemnych jest tyle samo, ile ładunków dodatnich w jądrze. Całość nam się tutaj równoważy. Gdyby czegoś tutaj nam zabrakło, no to wtedy albo atom stanie się elektrycznie dodatni, albo staje się elektrycznie ujemny. Ta sama sytuacja dotyczy tutaj naszego atomu fosforu. Ten atom dla odmiany, w przeciwieństwie do atomu krzemu, jest elektrycznie obojętny, tylko gdy ma ten dodatkowy elektron, czyli musi mieć cały komplet tych tutaj elektronów, żeby był elektrycznie obojętny. Popatrzcie, w momencie, gdy ten nasz elektron sobie poszedł na spotkanie z dziurami, tutaj zaczyna brakować, więc y, zaczyna nam przeważać tutaj dodatni ładunek jądra. Ten tutaj mm, atom jest ściśle związany w tej naszej sieci krystalicznej i one tak naprawdę tutaj nie mogą się za bardzo ruszyć, yy, ponieważ te wiązania są sztywne i one, te atomy dobrze się tutaj <laughs> czują. I yy, w tym wypadku jedynie właśnie ten tutaj elektron jest w stanie się ruszyć, przez co po jego odejściu zaczyna przeważać nam właśnie ten ładunek dodatni. Po drugiej stronie dzieje się odwrotnie. Atom boru jest elektrycznie obojętny tylko wtedy, gdy ma trzy tutaj tylko te elektrony na końcu. W momencie, gdy ten rekombinowany elektron mu tutaj wpadnie, to można powiedzieć, że ten nasz atom zyskuje tutaj jeden elektron więcej, czyli tutaj ilość ele- ujemnych elektronów zaczyna przeważać nad ładunkiem jądra i całość staje się tutaj nam ujemna. Jak to wygląda w większej skali? Popatrzcie, ten proces oczywiście się powtarza, więc z czasem tutaj na granicy Buduje się nam ładunek dodatni, ponieważ coraz więcej elektronów nam odchodzi na spotkanie z dziurami, a tutaj y, dla odmiany buduje się ładunek ujemny. I tutaj w tym miejscu powstaje nam pole elektryczne, prawda, od plusa do minusa, czyli jest tutaj już siła napędzająca elektrony, bo wiadomo, elektron czy ładunek elektryczny wpadający do pola elektrycznego podlega oczywiście tam odpowiednim siłom. I teraz popatrzcie, jest taka sytuacja, że te elektrony chcące nadal sobie iść i spotykać dziury, zaczynają wyczuwać tutaj te elektrony i ten ładunek ujemny i są po prostu przez nie blokowane. I taki elektron, który chce iść, napotyka tutaj barierę potencjału, prawda? Po prostu w pewnym momencie to pole elektryczne jest tak silne, że nasz elektron nie jest w stanie się przez niego przebić, no i ten ruch elektronów zaczyna tutaj zamierać. Elektrony zaczynają stać w miejscu. To samo dzieje się tutaj z dziurami. Jako że te dziury nadal wykrywają, czują, chciałyby iść do tych elektronów, niestety <clears throat> to się nie udaje, ponieważ tutaj trafiają na barierę potencjału dodatniego i po prostu to zaczyna się od siebie odpychać. Czyli tutaj też się ruch nam stabilizuje i cała ta sytuacja zaczyna się stabilizować do takiego tutaj no, stanu po prostu stabilnego i cały ten ruch zamiera i ta nasza tutaj strefa ma po prostu stałą tutaj szerokość. Strefa zubożona jest już ustabilizowana. I to zjawisko, to co się tutaj stało, to w ogóle to miejsce nazywamy złączem P N. Jest bardzo ważne złącze w fizyce. Całe, cała praktycznie współczesna elektronika i wszystkie elementy półprzewodnikowe, od najprostszych diod, diod do zaawansowanych mikroprocesorów, opiera się właśnie o tym zjawisku, że tutaj się zrobił nam właśnie ten taki obszar zubożony. Jak to jest wykorzystywane? Czy to się da wykorzystać? No, oczywiście da się to wykorzystać na wiele różnych sposobów, ale to są już tematy na kolejne odcinki. Także zapraszam do subskrypcji, zapraszam do zostawiania łapek w górę i do włączenia powiadomień, żebyście wiedzieli, kiedy pojawi się następny odcinek w tym temacie. A teraz to już wszystko. No i nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić do oglądania następnych filmów. Cześć!